Cześć, witajcie na kanale Fabryki Słów, więc mamy premiery, tutaj premiera, premiera to będzie, to będzie, to będzie, to w kwietniu, to w kwietniu i jeszcze to w kwietniu.
Cześć. Ta? Ta? Y, to będzie też. I jeszcze to będzie w dwóch oprawach.
E, także mamy marzec i kwiecień, pa!
Cześć. <laughs>
Cześć, witajcie na kanale Fabryki Słów,
A! Bo my już powiedziałyśmy wtedy, przy tej przyspieszonej wersji, ale pewnie nie zanotowaliście.
którą zobaczycie na końcu. <laughs> Mogli nie zdążyć.
<laughs> Tak, mogliście nie zdążyć zauważyć.
Nie, to na serio, marzec.
Dobra, marzec.
Zaczynaj od marca. Marzec.
Zaczęliśmy regułami wojny. Na tę książkę długo, długo, długo czekaliście, ponieważ długo się pisała. I czasami tak jak jest, że my wydajemy książki, jak już premiera swoje miała, swoją datę miała za granicą miesiąc, dwa miesiące albo rok temu, to tym razem wydaliśmy ją od razu i wyszła właśnie piękna książka Reguły wojny w marcu. To jest siódmy tom e, serii Frontlines. E, dużo się dzieje, ale może przeczytam taką polecajkę od kogo? Od George'a Martina! Nikt nie pisze militarnego S F lepiej niż Marko Kloos. Jego cykl Frontlines jest godny następ- godnym następcą takich klasyków jak Kawaleria Kosmosu i Wieczna Wojna. Nazwiska są trudne do wymówienia, więc nie przeczytam. E, ale bardzo mocno, bardzo serdecznie polecam. To jest e, S F naprawdę wysokich lotów. Nawet kosmicznych.
I robią piu piu.
Co robią?
Piu piu.
A czytałaś?
Nie, ja się brzydzę takimi rzeczami.
<laughs>
Ale na pewno robią piu piu, dlatego nie czytałam.
Dobrze, na, pe- na pewno, na pewno, więc mówisz, że nie polecasz. Dobra, spoko, no zdania są podzielone. <laughs> Więc to by było e, o Marko Kloosie. Pamiętajcie, że jeszcze mamy drugą e, jego serię. E, pamiętasz e, jaka to była? Bo mi zapomniałem.
Nie, bo ja się brzydzę.
Wojny paladowe.
Wojny paladowe, o właśnie.
A, Wojny Paladowe, bo my naprawdę mamy dużo fajnych serii S F i to już się troszeczkę miesza, ale każda jest e, czymś takim e, specyficznym bardzo mocno w swoim, w swoim zakresie, więc czytajcie S F. O, czytam S F, jest taki hashtag nawet u nas. E, kolejną książką, którą wydaliśmy w marcu, to Ucieczka z Festung Breslau. Tym razem e, e, tutaj na, nie S F i ty na pewno też polecisz tę książkę.
Nie S F. Tak, przeczytałam.
Do końca.
Było wspaniale, było wspaniale.
Rzadko ci się to zdarza. Kończysz na dwudziestu procentach zazwyczaj. <laughs>
No bo trzeba napisać blurba, no.
No właśnie. Więc to jest książka wojenna. E, dzieje się we Wrocławiu. E, Druga wojna światowa. A to jest takie połączenie e, dla mnie e, Sherlocka Holmesa, Wojaka Szwejka i C K Dezerterów. E, akcja jest do samego końca. Rzadko się też zdarza to w książkach e, Zazwyczaj tam dwadzieścia stron przed, już zaczynają się wyjaśnienia, ple, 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 może jakiś e, będzie potem e, domykanie akcji, może jakiś sequel potem będzie, więc tam zostawiamy jakąś furteczkę.
Domykanie akcji.
Tutaj do ostatniej strony nie wiadomo, o co chodzi, słowo. A oprócz tego jest świetnie przedstawiony Wrocław, Wrocław drugowojenny i są nawiązania też do współczesnego nam świata. W jaki sposób Andrzej Ziemiański to zrobił, to musicie się już przekonać sami, czytając tę książkę. Bardzo mocno polecam. No i jest piękna okładka e, Piotra Cieślińskiego. Był dzisiaj u nas, ale stresuje się kamery, więc e, nic nie powiedział.
Wstyda się majestatu.
Wstydaj się, majestatu, nie? A co tam u ciebie?
Niestety to było. A u mnie? Mm, e, dobra, nie, kres to później.
No. <laughs>
<laughs> Ale będzie, będzie. Dobra, to lecimy mm, z tym. Legendy Ahn, czyli czwarty tom e, Kel Kade, Reskin, pamiętacie, Sheldon, Aragorn, em, gość, który...
Trzeci tom mamy z offu podpowiedź, to trzeci tom.
Jak trzeci?
Czwarty będzie dopiero.
I tu mnie zaskoczyli. Teraz rozumiem, dlaczego na grzbiecie są trzy gwiazdki. Bo wiecie, ja już przeczytałam czwarty, bo trzeba było napisać blerba, także...
Ale tylko w dwudziestu procentach.
Ale już się, nie w całości, w całości wciągnęło, zassało.
A, okej. Czyli też rekomendujesz. <laughs>
Zassało, ale już sobie przypominam, co było w trzecim tomie i podtrzymuję swoją opinię. Jest to świetne. Tutaj żarty z Reskina właściwie już się kończą. Jest oczywiście nieco poczucia humoru, no bo to Kel Kade, ale generalnie robi się już znacznie bardziej mroczno, jest dużo odpowiedzialności, dużo dorastania do, do roli władcy, do roli opiekuna ludzi. Także już, już, już nie jest tak śmiesznie jak w pierwszych dwóch tomach, natomiast rzeczywiście historia bardzo wciąga. I jeśli ktoś przeczytał pierwsze dwa tomy, no to absolutnie musi przeczytać ten trzeci, jak już ustaliłyśmy, a potem oczywiście czwarty, który już za chwilkę.
Koniecznie, koniecznie.
I następna premiera, quasi premiera w marcu, to jest nowe wydanie Pustynnej Włóczni Petera Bretta. Kojarzycie na pewno, że wydajemy teraz cały cykl demoniczny w twardej, przepięknej oprawie, ponieważ zadajecie często pytania, a skarpetki, tak, od dołu nie zaatakują.
<laughs> Ej, no jeszcze są nowe. <laughs> Nowe, nierozpakowane.
Nie wnikam, jakby każd- każdemu jego king.
<laughs> Ładnie.
Nie, nie wnikam. W każdym razie skarpetki można kupić do kompletu, w Steelhogu oczywiście. Co ja chciałam o tym powiedzieć?
I koszulki, i kubeczki.
Coś chciałam.
Też są z cyklu demonicznego, pamiętajcie. No, że, że piękna, fajna i błyszczy.
No coś chciałam powiedzieć, ale się wy... Że piękna, no i błyszczy, i maruny, i generalnie jak ktoś jeszcze nie czytał, to zdecydowanie powinien przeczytać, bo to już właściwie jest klasyka.
Mhm, tak.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o marzec.
Ale tak, ale jeszcze słuchajcie, oprócz tego, że mamy papier, mamy też e-booki, mamy też audiobooki. Akurat do reguł wojny audiobooka nie mamy, ale tak, Ucieczka z Festung, z Festung Breslau w wykonaniu Grzegorza Pawlaka. Rewelka, Boże, jak on czyta tę książkę, to
To też ma audiobook. I ten audiobook jest lepszy niż książka papierowa.
Maciej, tak, Maciej Kowalik, też niesamowicie utalentowany lektor, aktor.
Wspaniałe.
No i oczywiście Bretta już nagraliśmy, nagrywamy wciąż tym samym głosem, czyli głosem Filipa Kosiora.
Przypomniało mi się, co miałam powiedzieć.
A Filip Kosior, mogę zrobić taką tą, taką, e, taką, to znaczy to nie jest promocja serialu, nie, ale jest taki serial Downton Abbey i tam właśnie lektorem jest Filip Kosior.
Zaraz znowu zapomnę.
I jest lektorem naszych książek, to jest magia. <laughs> No mów, zapomniałeś. <laughs>
Nie, pamiętam, przytrzymałam to. Dużo osób pyta o to, czy wydamy, czy obiecujemy, że wydamy całą serię w takiej pięknej, twardej oprawie, a jeśli obiecujemy, że wydamy, bo my obiecujemy, że wydamy, to kiedy, bo chcielibyśmy to zobaczyć i tak dalej. Więc niniejszym na wizji obiecujemy, że wszystkie tomy wydamy jeszcze w tym roku. Akurat na święta będzie można na przykład kupić ogromny zestaw.
Na święta Bożego Narodzenia po raz pierwszy to, to mówimy. Na święta Bożego Narodzenia. Teraz powinien...
Tak. Nie na te święta najbliższe, te, tam wielkanocne, tak?
Teraz, teraz Łamagedon powinien polecieć. <laughs> Wrzucimy.
Ula.
Wrzucimy.
<laughs> Dobra. No to właściwie jeśli chodzi o marzec, to tyle. Teraz będzie krótki przerywnik rozrywkowy, który zapewni nam nasz K O Ula, a potem będą zapowiedzi kwietnia.
Tak.
Powinien być.
No dobra, był przerywnik, wracamy.
E, był przerywnik.
Był przerywnik.
Dobra, to teraz będzie kwiecień i zapowiedzi kwietnia.
I zapowiedzi. Pie- ja, pie- ja pierwsza.
A, faktycznie, zastanawiałam się, tak.
Pierwszy kwietnia!
Czyli to jest prima aprilis, tak naprawdę my tego wcale nie wydamy.
Tak, i w ogóle nie mamy. To jest taka ściema.
Nie.
To tylko tak wygląda jak książka, ale tak naprawdę to nie istnieje.
Nie.
To jest taka okładka i w środku ma papier i ma litery i nawet ma jakieś tam o ilustracje ma, proszę, żeby nie było. No i zgubiłam.
Nie.
Nie, jest ilustracja, o Boże, jaka. Jest ilustracja, ale tak i nawet tasiemka jest, ale to jest wszystko ściema.
Ale to jest wszystko ściema. Ściema. I nawet nie będzie audiobooka w wykonaniu Wojciecha Żołądkowicza.
Ściema. Nie będzie i wcale nie będzie go, nie będzie go wcale czytał Wojciech Żołądkowicz, nie.
Nie, nie będzie. Czyli wszystko na nie. <laughs>
I tak, i właśnie ta, zobaczcie, jaka ta książka nie jest piękna, jak ona pięknie nie istnieje, jest wspaniała. Ja wam jeszcze więcej o niej opowiem, jak będziemy robić podsumowanie kwietnia. Na pewno wrócę i wszystko wam o tej książce opowiem. Na razie tylko wam pokażę, jak bardzo ona nie istnieje w ramach żartu.
Tak.
Dobra, to teraz ty.
E, teraz ja. E, słuchajcie, zobaczcie, ile to ma stron. Ile to ma stron, ja już wam mówię.
Milion pięćset.
E, tysiąc. Niecałe. Dziewięćset osiemdziesiąt. No dziewięćset dziewięćdziesiąt.
No dobra, no cena na okładce owszem, ale na tysiąc stron, jak, jak to się budżetuje?
A! Cena... Cicho, nie. Na tysiąc stron, tak.
Słuchajcie, to jest jedna z najtańszych książek, jakie wydaliśmy.
Tak. E, przy tej książce docenicie e-booka. <laughs> E, słuchajcie, to jest zamknięcie cyklu, zamknięcie trylogii. Jest... E, ja jeszcze, uwaga, uwaga, tego nie czytałam, to wszystko jest przede mną. Zazdrościcie mi, wiem. E, I pamiętajcie też, że zawsze jest e, takie wprowadzenie, co wydarzyło się w poprzednim tomie.
Jest ono absolutnie niezbędne, bo jeśli przeczytaliście dwa poprzednie tomy i nic nie rozumiecie z tego, co tam się stało, to tutaj przez większość tej książki nadal nie będziecie rozumieć, co się stało, ale na końcu zrozumiecie wszystko.
A niezbędne. Tak. A jeż-, mhm. A jeżeli...
Zrozumiecie istotę wszechrzeczy.
Tak. A jeżeli e, poprzednie tom już przeczy-, przeczytaliście, to i tak zapomnieliście już, o co tam chodziło i ten wstęp wam się przyda. No, więc, e, więc jest piękna. Nie pachnie, niestety.
Nie pachnie.
Niestety.
No tutaj dwudziestego siódmego kwietnia. Wszyscy czekają.
A, trzynastego kwietnia, trzynastego kwietnia przed świętami. Nie powiedziałam.
No straszne.
No wiem.
Jak sobie ludzie poradzą z tym? Przecież w świecie książki nie ma takich informacji.
Nie, już powiedziałam. Nie, już powiedziałam.
Tego drugiego będzie Andrews. Gdzie z tym przechrztą?
Ale ta, a, tak.
Gdzie jest ten przechrzta? A, dobra. Dobra.
E, dobrze, dobrze.
To kolej... Proszę, to ty mów, bo ja, no ja mam jeszcze przechrztę, także.
A, to ja? A, dobrze. E, dwudziestego drugiego kwietnia będzie, zaczynamy nową serię Ilony Andrews. Tutaj nasz chaowiec, e, nie poobkładał książek, żebyśmy mogli jakoś normalnie to pokazać, jak piękne okładki.
Bo nie mają tytułów, bo tytuły
Tak się tłumacz.
<laughs> Gdzie?
będą pod stampingiem.
A, okej.
Chęt, chętny szuka sposobu, niechętny szuka wymówki.
Dobra. Tak, tak, tak. Słuchajcie, zrobiliśmy e, okładki dwie. E, tak, i to jest e, okładka, którą e, na pewno część osób kupi, e, naszych fanów takich zagorzałych. A to jest okładka dla e, młodszego pokolenia, naszych czytelników, którzy...
Lubią inny styl.
<laughs> Przepraszam.
Ja widziałam, tak.
Tada! <laughs> Musicie zobaczyć, co mnie rozśmieszyło.
Prób, prófy, tak, zostały zatwierdzone.
Tak, próby, próby zostały zatwierdzone. <laughs> Nie wiem, czy, nie wiem, czy to też pokaże nasz kałwiec. No zobaczymy. No zobaczymy. Znaczy nie, okładki są zatwierdzone, bo są piękne. Nie to, że...
Ta niebieska taka bardziej, żeby wstydu nie było czytać w autobusie.
Tak, tak. I właśnie dla młodszych, dla młodszych czytelników, którzy dopiero y, zaczynają y, przygodę z y, Fabryką Słów i wolą coś takiego, y, takiego y, w stylu liter, literatury pięknej.
Boże, jestem młodszym czytelnikiem!
Pięknej, obcej. Nie fantastyka. Ale obie są fajne i obie możecie kupować.
Że niby tu, aha.
I słuchajcie, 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 jest teraz taka fantastyczna promocja na świecie książki, że jak zamówicie sobie którąś z tych książek, to poprzednią, książki z poprzedniej serii Ilony Andrews, z serii Scaled Daniels, będziecie mogli dostać, kupić za dziesięć złotych za każdy tom. To jest fajna promocja. I trwa do dwudziestego do dwudziestego piątego kwietnia, więc macie szansę się zapoznać z autorką.
Za dziesięć złotych, to dobra cena. Prawie za darmo.
dziesięć złotych no za jeden tom. No możesz sobie na przykład czwarty kupić. Nie za bardzo się zapoznasz z autorką, bo nie będziesz wiedziała za cholerę o co chodzi. Ale za dziesięć złotych!
Ale będę miała, ale za dziesięć złotych, halo.
<laughs> Nie, zobaczymy.
Darmo to uczciwa cena, no.
Yy, ale to nie jest darmo.
No ale prawie, no co to jest dziesięć złotych?
Okej.
Dobra, nie, nie, nieważne. Dobra. dwudziestego siódmego kwietnia zacznę po raz ósmy, może tym razem się uda. Sługa honoru, wszyscy czekają, no umówmy się, jeśli ktoś nie czeka. No.
Jeżeli ktoś nie czeka, to go zmusimy.
Tak, bo to jest wspaniała książka Adama Przechrzty o Olafie Rudnickim i są różne światy i alternatywna historia i chi i walka z energią i magia i mądry człowiek i tu, tu jest po prostu wszystko i nawet silne kobiety też się e, zaplątały do tego tomu, także jest super. I ja bardzo polecam i dwudziestego siódmego kwietnia i będzie premiera z autorem i będą gadżety na premierę i w ogóle wszystko będzie super. Wystarczy tylko sobie zamówić i przeczytać. O. Tak. I to już.
I tą mini teraz chwilą ciszy zakończmy zapowiedzi, zapowiedzi kwietnia.
Godnie. Zapowiedzi.
Tak. Subskrybujcie nas, subskrybujcie nas i w ogóle lajkujcie i komentujcie i wszystko.
I o. Pa!